Witajcie, zrobimy sobie taki szybki rozkład, przeszłość, teraźniejszość i przyszłość w miłości, w partnerstwie, w związku. Zobaczymy, co było u Was w przeszłości. E, tutaj ta osoba, mężczyzna lub kobieta, często przychodziła do Was, wracała po przebaczenie. E, tutaj odchodziła, wracała, chciała być z Wami, może też była niegotowa na jakąś stały związek. Tutaj karty mówią, abyście również umieli wybaczać tej osobie, ale właśnie jak uleczysz swoje rany z przeszłości, doświadczysz więcej miłości w teraźniejszości. Więc warto tutaj pouzdrawiać swoją przeszłość, swoje rany z przeszłości, aby móc kroczyć dalej w coś nowego i satysfakcjonującego. Zobaczymy teraźniejszość. Kochani, tutaj widać, że jesteście obydwoje współuzależnieni od siebie. Bardzo często możecie się sobie się wspominać nawzajem, myśleć o sobie, tęsknić za sobą i wyobrażać sobie, co by było gdyby. Na razie Was nie widzę razem. Uzależnienia wpływają na Twoje życie uczuciowe. Możliwe, że nie umiecie sobie ułożyć z kimś innym związku, relacji, bo cały czas macie osobę z przeszłości w Waszym sercu. A co przyszłość pokazuje? Przyszłość pokazuje, że ktoś wróci, że ktoś wróci, ale założy maski. Mm, tutaj e, ktoś w tym związku nałożył maskę, skrywając prawdziwego ja. E, Przyszłość klaruje się taka, że może będziecie obydwoje bali się wyrażać e, swoje uczucia prawdziwe, tak? Będziecie bali się, że znowu wejdzie ta przeszłość pomiędzy wami. Tutaj aniołowie cały czas proszą i nie dawają spokoju, abyście się pojednali i żebyście odkryli własne uczucia wobec drugiej osoby. Ja bym też również uważała na osobę, która wraca, czy jest szczera, czy jest uczciwa, czy teraz przyjdzie z Wami rozmawiać w prawdzie i okaże coś więcej niż tylko puste słowa. Pozdrawiam, kochani, życzę wszystkiego najlepszego.